Dziś pokażę Wam dwa ćwiczenia, które przygotowują nasze dziecko do raczkowania. Tutaj mamy taki wałek fizjoterapeutyczny malutki. Pozycja Leili jest taka, że przygotowujemy właśnie ją do pozycji czworaczej. Czyli spójrz, rączki i kolanka są położone na podłodze i staramy się wałeczkiem przesunąć go do przodu i do tyłu, tak aby dziecko przyzwyczaiło się właśnie do tej pozycji. Jeżeli chodzi o raczkowanie, niektóre dzieci już są gotowe w szóstym miesiącu życia, ale średnio dzieci rozpoczynają właśnie etap raczkowania, czworakowania między 7 a 10 miesiącem życia. Należy pamiętać, że niektóre dzieci niestety pomijają etap raczkowania, czworakowania. I czym jest to spowodowane? Bardzo często właśnie tym, że dzieci mają słabe mięśnie posturalne, czyli mięśnie tutaj rączek, nóżek, brzuszka oraz plecków, które to właśnie powodują i pozwalają dziecku właśnie wykonać tą pozycję czworaczą. Jeżeli chodzi o teraz ćwiczenie, pokazałam Leili zabawkę i zmierzamy, turlam ją właśnie do przodu i staram się pokazać jej, że może naprzemiennie położyć prawą rączkę i lewą rączkę. Dodatkowo może sturlać się do przodu, tak aby dotknąć zabawkę. Następnie oddalam ją do tyłu. To ćwiczenie tutaj wspomaga siłę mięśniową prostowników i rozciąga mięśnie proste brzuszka. I tutaj ważna jest cierpliwość i nie wykonujmy zbyt dużo powtórzeń. Z 2-3 powtórzenia na takim wałeczku wystarczą. Pamiętajcie, żeby dziecko nie było bezpośrednio po jedzeniu, około godzinki, 2 godzinki nawet po jedzonku, tak żeby nie ulało. Drugie ćwiczenie polega na tym, że trzymamy stópki dziecka, pokazujemy dziecku zabawkę. Tutaj mamy zabawkę, która jest w zasięgu wzroku i cierpliwie czekamy, aż dziecko przesunie się właśnie w kierunku zabawki. I tutaj zabawka jest z boku. Dziecko ją dotyka Tutaj Lejla stara się podnieść miednicę i brzuszek, ale jest jeszcze jej ciężko. Możecie sobie położyć rączkę tak jak ja, czyli delikatnie podciągnąć miednicę do środka. Czyli miednica i spojenie łonowe do środka, tak aby uniósł się jej brzuszek. I tutaj zachęcamy dziecko właśnie do tej pozycji czworaczej. I tutaj Lejla nasza rozpoczęła już raczkowanie, nawet już czworakowanie, czyli przemieszczanie się do przodu w szóstym miesiącu. Rozpoczęła ćwiczenia od pierwszego miesiąca życia, czyli bardzo szybko już zaczęła ćwiczyć. Dzięki wzmocnionym mięśniom te raczkowanie i czworakowanie szybciutko u nas poszło. Ważna jest tutaj cierpliwość. To są bardzo fajne ćwiczenia, tylko wymagające właśnie patrzenia na dziecko i cierpliwości. I tutaj mamy zabaweczkę z boku i czekamy, aż Lejla się nią zainteresuje. Na razie zainteresowała się lusterkiem <laughs> i oglądaniem siebie. To też jest bardzo fajne, rozwojowe ćwiczenie, czyli patrzenie przed lustrem. Dodatkowo dziecko wtedy podpiera się na rączkach i wykonuje ten wysoki podpór, który również jest bardzo ważny właśnie w podejmowaniu prób do raczkowania i czworakowania. I tu już Lejla się zainteresowała zabawką. I mamy już tutaj wysoki podpór i nawet podniesienie brzuszka i miednicy. Wyciąganie rączki do przodu również jest bardzo ważne, czyli sięganie do zabawki. I tutaj możecie bardzo fajnie zobaczyć, w jaki sposób utrzymuje tą miednicę Lejli, czyli same takie podtrzymanie też wzmacnia mięśnie brzuszka i prostowników Lejli, które są właśnie ważne właśnie w budowaniu mięśni i siły mięśniowej do właśnie podejmowania prób. Mam nadzieję, że te dwa ćwiczenia Wam się podobały. Zachęcam i do usłyszenia. Pozdrawiam.